Hej wszystkim, z tej strony Attaccama na waszych ekranach nowa seria, dlatego że premierę właśnie ma Animal Shelter dwa. Jak to w ogóle mm, pięknie się e, wkomponowało, jak pięknie się zrymowało. Słuchajcie, Animal Shelter dwa ma swoją premierę i jestem wdzięczna, że mam możliwość przetestować tę grę troszkę szybciej, że mogę ją zobaczyć, że mogę dla Was to nagrać, że mogę dla Was ponagrywać te odcinki już wiecie, tak na zapas, żebyście mogli sobie zobaczyć ją razem ze mną i zdecydować, czy chcecie, czy nie. Ja Wam wszystko opowiem. Oczywiście wpisuję tutaj A, T, T, A, C, C, A, M, A. A, niech będzie. Możemy tutaj wytworzyć w ogóle swoją postać, więc uwaga, zaczniemy od tego, bo tak naprawdę nic się tutaj nie pojawiało, po prostu miałam y, pisać, y, widzicie, no tak się to zaczyna. Eee, możemy sobie wybrać, uuu, możemy takiego warkocza mieć, ej, nie wiem czemu, ale tak, tak, takiego warkocza mieć, ej, w ogóle kolor się zmienia, czajcie? Następny wariant. Aha, dobra. Może możemy na przykład sobie wybrać warkocza, zrobić... Nie, no weźmy moje włosy. Mamy taki ciemny brąz. Tam jest jeden taki... O, ten, ten będzie najlepszy. Ciało. Aha, tu będą ubrania. Myślałam, że tak będziemy mogli się, no... Dobra, słuchajcie, pominęłam Wam etap tworzenia postaci, bo jest tutaj bardzo dużo rzeczy do wyboru. W sensie możemy sobie naprawdę wybierać kolory i tak dalej, i tak dalej, więc jakby stwierdziłam, że dobra, nie będę tutaj, wiecie, jakoś mocno przeciągać. Jak widzicie, mamy tutaj kolor skóry, mamy głowę, możemy sobie głowę zmienić, więc spoko. To jest, nie wiem, nie wiem ile jest tych głów do wyboru. Czy ja mogę sobie ją przekręcić? Nie mogę. Ale kurczę, wydaje mi się, że ta albo ta. Nie, oj, nie, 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 ta nie. <laughs> Ta jest taka chyba najbardziej sympatyczna. No i możemy wybrać oczywiście kolor oczu. Tutaj nie będziemy się też przykładać do tego bardzo, jak wyglądamy. Jak widzicie, moja postać nazywa się Attaccama. Eee, no i co teraz? Tak. Postać... Nie. Wróć do głównego menu. Co? A, dobra, okej. Okay. E, tak, e, jak widzicie, Animal Shelter e, dwa jest to symulator. No i dobra, i teraz dlaczego to jest takie wow i w ogóle? Więc uwaga, Animal Shelter dwa wprowadza grę wieloosobową, więc to jest mega ciekawe. Ja jestem w ogóle, wiecie, jak to będzie, czy będę mogła grać z wami, czy o co tu chodzi. Nie wiem jak, ale widzicie, gry znajomych, gry, gry globalne, więc będzie można, więc będę mogła z wami tutaj zagrać w to, więc mega się jaram. Póki co, no nie mam tutaj nikogo w znajomych, ale oczywiście będziecie mogli dodawać mnie do znajomych na Steam, gdzie będziemy mogli razem coś tworzyć. Schronisko przyjaciół na zawsze. Aha, okej, czyli wchodziliśmy do gry, stworzyliśmy swoją postać i możemy mieć różne postacie.
E, zmień nazwę schroniska. Aha, można losowo. Sanktuarium dla bezdomnych zwierząt. Schronisko Złote Słońce. Rancho ratownicze. Schronisko dla zwierząt Ostoja. Promyk Słońca. Ej, promyk Słońca. E, poziom trudności, nie wiem, gra prywatna? W sumie... Kurczę, no nie wiem, czy, czy bym chciała publiczną zrobić, <laughs> ale na razie prywatna. Jest ten, można zrobić hasło do serwera. Ej, dobre, będę mogła razem z wami. To jest super pomysł, po prostu jak to wyjdzie, ja będę chciała z wami w to zagrać. No dobra, schronisko dla zwierząt Promyk Słońca. Mega mi się podoba ta nazwa, niech tak zostanie. Wiecie, Promyk Słońca to jest też taki promyk nadziei, no więc fajnie, naprawdę fajnie, jestem mega ciekawa. O, w ogóle zauważyliście, że grafika tutaj jest taka strasznie rysunkowa, taka właśnie kartonowa, taka kreskówkowa, nie wiem jak to inaczej powiedzieć. Mega, mega mi się to podoba. Witamy w Animal Shelter Simulator dwa. Zwierzaki potrzebują nowego domku. Kupiłeś opuszczony magazyn z jednym celem. Przekształcić go w schronisko dla zwierząt, które odda do adopcji jak najwięcej potrzebujących zwierzaków. Wyremontuj obiekt, pomóż samotnym, porzuconym i chorym zwierzątkom znaleźć zdrowe szczęście i kochający dom. Zdobywaj reputację z każdą udaną adopcją, odblokuj więcej możliwości rozwoju schroniska. No i dobra, mamy nadzieję, że korzystanie z gry będzie tak płynne, jak to tylko możliwe. Jednak niektóre nieprzewidywalne problemy mogą się pojawić, jeśli kiedykolwiek napotkasz jakikolwiek problem z grą. Sprawdź menu Potrzebujesz pomocy, dostępne po naciśnięciu Escape. Być może znajdziesz tam to, czego potrzebujesz. No dobra. Jak tu jest brudno i syficznie. Ej, patrzcie, możemy sobie chodzić. Czyli tak jak było to w tamtej, w Animal Shelter jedynce. Ja w ogóle mam bardzo dużo dodatków do tego Animal Shelter jeden. Eee, no, więc mam nadzieję, że tutaj też to będzie, wiecie, tak wszystko bardzo fajnie rozwi... Ej, tam jest tło. <gasps> Mamy miasto jakieś z tyłu. Dobra. Okej, podchodzimy. Recepcja, czajcie to, złom. Ja muszę to wszystko posprzątać, przecież to jest syf jak sto pięćdziesiąt. Ej, dobra, yy, ja wiem, że mam iść do recepcji, ale popatrzcie, najpierw ogarnijmy to może, co? Ja nie wiem, czy mi się to zmieści wszystko, ale niech to będzie wywalone, przynajmniej będę się lepiej czuła, chyba że będę miała później jakieś zadanie, przez które nie będę mogła przejść, więc zostawię jakoś tam, nie wiem, jedno może do posprzątania na później. To zostawię sobie na później. O matko, ale tego jest dużo. Patrzcie, syf, syf, syf za syfem, syfem pogania. Czy tu mogę wejść? To jest klatka dla, dla kogo? Czekaj, dla pa-, dla psów.
Ale tu latają jakieś gzy, czy co to? Jakieś gzy, fuj. Masakra, dobra, tutaj jest powiedzmy w miarę ogarnięte. Tutaj jest, co to jest? Jeszcze raz? Drzwi, no dobra, drzwi, ale budynek główny. A, czyli jakby tyły. Ciekawe, co będziemy mogli tutaj stawiać. No nic, wyjdźmy sobie. Dobrze, że klatki się same zamykają. Mega, mega jestem ciekawa, jak to będzie. Aha, w ogóle mamy dzień pierwszy, trzydzieści stopni. <gasps> Jest gorąco. trzydzieści stopni. Podejść do złomu za pomocą klawiszy W S. No to normalne. Posprzątaj recepcję. Aha, dobra, mam posprzątać recepcję. <gasps> Tu też syf. Okej. Dobrze. O nie, przecież to jest okropne. Patrzcie, jak to wygląda. Fuj. Misja wykonana. Ej. <gasps> O, okej, odmalowali mi w ogóle wszystko nagle. <laughs> Co jest dobrze. No, tablica korkowa. Jakiś, o, plakat adopcyjny. Tam w ogóle mamy danger. Nie wchodzić. Danger. Posprzątaj kor... O, patrzcie, jak teraz to wygląda, a pewnie zaraz będzie pięknie wyglądało. Ej, w ogóle wiecie, że ja się boję takich budynków? W sensie takich niedokończonych jakichś? Nie wiem. I co z tym złomem później? Co? Spalą to? To jest niedobre dla środowiska. O, biuro. <gasps> Ej, zgubiłam się. Zgubiłam się, bo to trochę wygląda jak Squid Game. Czekaj. Co tam jest? Pies, kot? O co chodzi? Gdzie to jest? Co to jest? Budynek główny. <gasps> Dobra. To i tak nadal nie wiem, skąd ja przyszłam. Tutaj? Stąd? Recepcja, tak. <gasps> Ej, ten kolor mi się strasznie nie podoba. Patrzcie! Jaki słodziak! Albo ten! Korgi! Tyłki korgi są takie słodkie. Ej, ten kot. Plakat szpieg. W ogóle te koty są piękne. Co my teraz mamy zrobić? Tutaj jakieś plakaty też nie wiadomo, o co chodzi. Chihuahua. Pomeraniany! Ej, ale to zdjęcie jest mega ładne. To też w sumie. Dobra. I izolatka dla kotów. No dobra, słuchajcie, wielkie porządki. Wielkie porządki, żeby to ogarnąć. O, jest już jedna klatka. O, ej, w ogóle jak to płynnie chodzi. Powiem wam, że nie wiem, tamta wersja tak nie chodziła płynnie. Także co? Mam tu wejść teraz? Okej. Ej, ja się tu zgubię, ja już się tu gubię, ja już, ja już, ja już uważam, że dojechałam z, z Warszawy do Krakowa w tym <laughs> momencie.
Co to jest? Brzydki ten plakat akurat. A co to jest? To jest jakaś myjka? Co to jest? Izolatka dla kotów. No dobra, ale co tu będzie? Co tu będzie? Co to jest? Posprzątaj garaż, budynek... Ej, hmm. Posprzątaj klatki dla psów. A dobra, czyli muszę wyjść stąd. Tutaj teraz. O, auto! Lol. <laughs> Auto! W ogóle, co jest? To jest jakiś garaż? Czemu ja tego nie mogę wysprzątać? Aha, dobra, bo to jest garaż. No dobra. Ja myślałam, że to jest jakaś izolatka i że my z jakiegoś garażu mamy zrobić. <laughs> No dobra. Okej. Y- izolatka dla psów teraz. Ciekawe, czy będzie tak samo wyglądać. Ej, w ogóle, ale fajnie jest to zrobione. No tak. Patrzcie, piesek nie chce. Piesek nie chce. Niedobrze. O, jaki błysk! Ej. No mega. Dobra, gdzie jest ta strzałka? Tu. Wy się nie zgubiliście? Ja się zgubiłam, więc to, to pewnie będzie podobnie do tego, co było wcześniej. Ciekawe, jak te pieski tu będą wyglądać. Ja się tak mega jaram. Posprzątaj wybieg dla kotów. Dobra, a gdzie jest strzałka? Szukam jej i nie ma. Wybieg dla kotów? Posprzątaj teren zewnętrzny. O, dobra. Czyli teraz już mogę. <laughs> Czy mogę tu szybciej? Mogę biec szybciej. Cudownie, cudownie, że mogę biec szybciej. Wiecie, że ja nie wiem, ile ja nagrywam, więc jakby co, to, to nie wiem. Ale chcę Wam tylko powiedzieć, że na pewno będziecie widzieć ten, um, tą grę um, często, bo ona dopiero co wyszła, więc chcę się też nią nacieszyć, więc ona będzie się na kanale pojawiać teraz pewnie codziennie. No, bo jakby ja mam dostęp do tej gry troszkę szybciej i dzięki temu, wiecie, mogę sobie po, pograć i nagrać Wam odcinków troszkę więcej na zapas. Więc dajcie koniecznie znać, jak Wam się ona podoba. Mi się bardzo podoba. Otwórz tablet, otwórz... Co? Przeniosło mnie. Przytrzymaj spację, otwórz tablet. O, patrzcie, tu w ogóle... Aha, tu pokazuje, że wszystko odpada. <laughs> Okej. Ej, jak to działa? Tab, otwórz tablet. Aha, czyli nie będzie trzeba chodzić do kompa prawdopodobnie. Co to jest? Zarządzanie schroniskiem. Czystość schroniska. Ej, patrzcie, nawet mamy temperaturę, jaka panuje w tym pomieszczeniu. Dobra, weźmy klatki dla psów. Zarządzaj klatkami, dodaj klatkę. Okej. Zastosuj. I teraz mapa świata. <gasps> Co? Dzielnica jest zablokowana, zablokowana. Dzielnica zablokowana. O co chodzi? O co chodzi?
Dobra, ale co mi to miało dać? Szafirowe ogrody. No i co? Postępuj. Wybierz zwierzę, które chcesz przygarnąć. Teraz? Sklep, galeria, aparat. Zwierzęta w schronisku. Nie ma czemu, jaka grafika straszna. Powiadomienia. Kolekcje. Ej, jak to zrobić? <laughs> Postępuj dalej, aby... Okej. Okay. Twoje centrum operacyjne dla schroniska. Używaj go do zarządzania pracownikami. O, pracowników będę mieć. Dostęp do sklepu, informacje o zwierzętach, mapy, prawdziwy cud technologii. Dobra. Ta przestrzeń mieszkalna zwierząt. Co? Wybierz, które chce... Czekaj, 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 czekaj. Dobra. Yy, izolatka dla psów. To tu. Tak, jest drzwi. Dekoracje. <gasps> Bardzo brzydko, nie mamy dekoracji. Klatki dla psów. Czekaj. Ee... Jak to zrobić? <laughs> Sklep. Apteka, inne dekoracje. Dekoracje. Aha, wymaga misji. Dobra, mam teraz wybrać zwierzę, które chcę przygarnąć, ale jak? Zwierzę w schronisku. Jak to zrobić? I ekwipunek. Aha, dobra. No dobra, dobra, dobra. C przywołaj zwierzę. <gasps> O kurde, czyli hej. Czyli zwrócenie uwagi, potem chodź i gdzie? <laughs> Ej, no dobra, ja nie wiem. Przywołaj zwierzaka. Dobra, tablet. Zarządzanie klatkami. No, mam jedną klatkę, no i co? Mam fundusze. Nie wiem. Ulepsz pokój. Jak to zrobić? Ranking, aparat, galeria, sklep. No na pewno nie w sklepie, no przecież nie chcę kupować, tylko chcę pomóc. Bez filtra, no przecież. Jak to zrobić? Chyba że ja muszę, nie wiem. Dekoracje. Aha, i tutaj. <gasps> Teraz mogę coś... Mogę coś ten? Nie, no chyba nie mogę. Hmm. Chyba że... Poczekajcie. Nie, no zamknij to, bo ja naprawdę nie wiem.
Zielony plastikowy pojemnik. I co on mi daje? Dekoracja zero. Premia za komfort. Aha, czyli po prostu są te kartony. No dobra, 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 w porządku, ale jakby... Ej, ja się zgubiłam. <laughs> Ja się zgubiłam. Recepcja. Czy ja mogę na przykład do laptopa usiąść? Nie, zegar cyfrowy podnieść. Nie chcę tego podnieść. Help! No nie wiem, ej. Mogę sobie muzykę nawet y, w ogóle przełączać. Pomieszczenie gospodarcze, recepcja, czy mogę... Nie mogę. Nie mogę tego przenieść. Dekoracje. No nie wiem, chcę to. Klatki dla psów. Wybierz zwierzę, które chcesz przygarnąć. No ja bym chciała wybrać zwierzę, ale teraz jakby jak? No nie, patrzcie, biorąc tablet, co tu mam? Mapa świata. Tu mam zablokowane. Dzielnica jest zablokowana. Aha! Dobra, słuchajcie, na tej mapie ja musiałam kliknąć. Mogę pieska albo mogę kotka. Kokos, husky, zwierzę znalezione przywiązane do drzewa w środku lasu. Czajcie to? Nie miało na sobie żadnej obroży ani chipa. Nie pozostawiono mu również żadnego pożywienia i nie wiadomo, jak długo tam przebywała. Jest niedożywiona i bardzo przestraszona. Wysy- wysyłamy auto po tego psiaka. Ej, masakra. W ogóle jakie to są historie. W ogóle jak się weźmie escape, patrzcie, co to jest napisane. Myśleliśmy, że jeszcze trochę się pobawimy i taka mina. <gasps> Masakra, a kotek? Potrzebna pomoc? Ej, no mega słodko. To w ogóle... To, że to jest w takim kartonowym stylu. Masakra, co nie? Ej, gdzie jest piesek? Gdzie jest piesek? Zwierzę, zabierz zwierzę z furgonetki. Ostrożnie przywitaj i zaprowadź do schroniska. A gdzie przyje-, gdzie ona, gdzie oni są? Aha, tam przyjechali. O, dobra, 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 to idziemy. Uwaga, uwaga, uwaga. Idziemy, idziemy. Dos-, dostarczeni. Kolekcjonowanie kart. O! Okej. Wyjdź stąd. W sensie... No, no jak? Uuu, furgonetka. <laughs> Pojechałam po tego pieska. Uratujemy go. Drzwi, klatka. Ej, fajnie, że w ogóle, wiecie, wszystko możemy otwierać. Zwierzęta w schronisku mogą być w ciężkim stanie. Zadbaj o ich zdrowie i potrzeby, aby poprawić ich samopoczucie. Zwiększając ich szanse na adopcję, karm je, aby zmniejszyć ich głód. Daj im wodę, gdy są spragnione. Pozwól im odpocząć, gdy są zmęczone. Lecz, le, lecz je, gdy są chore lub ranne.
Kurde. Dobra, izolatka dla psów. No to chyba do izolatki, co nie? Na razie, czy nie? No może nie do izolatki od razu. Do izolatki? No dobra. E, przypisać zwierzę do tej klatki? Tak. Dobrze. O, kokos! Pogłaskaj zwierzaka i patrzcie na to! Ja nie mogę, jaki słodziak! Ej, ręka jest, że nie taka płaska, tylko patrzcie, że tak możemy go pazurami tak wydrapać. No, nie mówcie mi, że tylko ja zaciskam zęby, kiedy głaszczę takie słodkie pieski i mam ochotę je zjeść. Co to można zrobić? Podnieść. Nie, nie chcę. Otwórz zakładkę sklep w tablecie. Sklep. No i teraz co? Co to jest? Kokos potrzebuje jedzenia. No dobra, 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 dobra. Chwileczkę, jedzenie. I teraz tak, mm, duża miska na karmę, weźmy dwie, duża miska na wodę, weźmy dwie, podstawowa karma, weźmy więcej, e, butelka na wodę, no może też nam się przyda, no nie wiem, no dobra, w koszyk, ej, a dlaczego, aha, muszę kliknąć do koszyka to, zamów. Mm. Dron, tak, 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 tak jak z tej pierwszej, tej serii przylatywał dron. Dobra, ej, bo chodzenie tam to będzie teraz katorga, powiem wam szczerze, że masakra. Ej, nie widziałam tego drona, chciałam go zobaczyć. Tak, weźmy to wszystko sobie poprzekładajmy. Czy mogę na przykład grupować? No nie, nie mogę grupować. Masakra, serio nie mogę tego grupować. Bardzo niedobrze, bardzo niedobrze. E, dobra, i ekwipunek. I teraz po prostu to sobie poprzenośmy. Zostawmy jedną karmę, jedną miskę na wodę, bo nam się na razie nie przyda. E, jedną wodę. Dobra, bo tutaj coś jeszcze przyszło, tak? Co to przyszło? Aha, reszta rzeczy. Patrzcie, ile tutaj w ogóle trzeba ten... Masakra, co? To grupowanie w sumie mogłoby być ciut lepsze. Zostawimy jedną i resztę tutaj powkładamy. Dobra. I lecimy do tego naszego psiaka. E, tu. Tak. Ej, no masakra, <laughs> strasznie się gubię w tym. Jeju, pitusiu mój mały. Posłuchaj, mama ci zaraz wszystko skompletuje. Proszę bardzo, miseczka. Miseczka też na wodę, proszę bardzo. E, weźmy tutaj, dosypmy tej karmy.
Tak, na stówę i jedz sobie, jedz smacznie. Mam nadzieję, że to jest bardzo dobra karma. I weźmy też wody. Tak. Super. Ej, to na długo starcza, więc git. Jaki. Dobra, z tego co widzę, to piesek chce chyba wyjść. Kokos, w ogóle kokos! Pogłaskaj jej zwierzę, aby... No dobrze, kizia mizia, jeszcze raz. Mogę cię pogłaskać, mogę cię głaskać w nieskończoność. Jaki słodki papyśku, taka, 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 taka. O, widzicie, skoczył na mnie i nie mogę się tutaj drzeć, ale śpi sobie. O, jaki słodź. Idź spać. Użyj bramy frontowej, aby opuścić schronisko na noc. <gasps> Jak to? A mam jakiś monitoring? No nic, słuchajcie, moi drodzy mili panowie, panie. Z tą karmą i z tym przepięknym zachodem słońca pragnę Wam podziękować za odcinek. Mam nadzieję, że Wam się podobał <laughs> i że chcecie więcej. E, oczywiście liczę na Wasze łapeczki, bo to zawsze jest zasięg i, i zawsze uśmiech na mojej twarzy. I widzimy się dnia następnego. Także do następnego, trzymajcie się. Cześć!